Nazywam się Karol Dobkowski, jestem szefem kuchni Cudne Manowce od 2 lat. Moim zdaniem kuchnia Warmii i Mazur polega na tym, żeby głównie nastawiać się na produkty regionalne, które występują na Warmii i Mazurach, czyli tak dokładniej, czyli ryby, czy produkty, które możemy znaleźć w pobliskich lasach, bo chodzi o to, żeby wykorzystać te produkty, które mamy najbliżej i które są dostępne dla nas. Nasze menu zmieniamy od sezonów i to zależy po prostu od dostępności warzyw i czy mięsa, czy co mamy dostępnego i co jest najbardziej świeże, bo wtedy to wykorzystujemy w pełni świeżości. Teraz jest taki moment, kiedy właśnie zaczynają się grzyby, kiedy to kiszenie, kiedy ten moment, kiedy właśnie jest taka zima, żeby to wszystko zakisić i będziemy wykorzystywać na pewno to w naszym menu. Moim zdaniem najbardziej kultowym daniem jest karmuszka, ponieważ to jest takie połączenie dwóch kultur, trochę z zachodu niemieckiej i polskiej, czyli poprzez wprowadzenie produktów niemieckich, takich jak fasola czy kapusta i wprowadzenie takich typowych regionalnych przypraw jak kminek czy majeranek i zastosowanie tego wszystkiego i połączeniu w jedną całość, to na pewno jest karmuszka, tak? To jest takie danie typowo z Warmii.